Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry pod tytułem Minecraft. Dzisiaj gram sobie z panem Natanem.
Siema, siema.
No siema. No. Dzisiaj będę dalej ten swój dom dokończał. Ale dzisiaj też mamy gościa.
Się nie kończyłeś?
No. <laughs> Jeszcze dach mi został. No, on jest troszeczkę na...
I widzowie!
On jest dzisiaj na innym koncie.
Tak.
No.
Muszę spróbować znowu na ten konto logować.
No.
Czemu ja puściłem plenty muzykę? Tu, tu.
Bo puszczam piosenkę z FNAFa. Ale są lagi troszeczkę. O, już nie ma. Patrz, ja trafię. Dobrze, że jest non-copyright.
Fajna muzyka.
No, non-copyright jeszcze.
To najlepsze.
<laughs>
O, Creeper!
A ty widziałeś w ostatnim odcinku, jak mi Creeper wysadził, jak mi troszeczkę wysadził dom Creeper? Eee!
Tak! Nie bardzo, bo lagowa.
No wiem, że lagowało, ale no, Creeper mi chałupę wysadził.
No ale teraz musi normalnie być, bo ja ci pomogłem.
No, mam nadzieję, że jest normalnie.
Jak nie, to nie wiem, co ja zrobię.
Jak nie, to się załamę i wyskoczę przez okno.
No to ja biorę moje skarpetki i je.
To weźmiesz swoje skarpetki i założysz i do mnie do domu wejdziesz z buta i napowiesz OBS-owi, że ma się naprawić. A.
Armor?
Zapomniałem o drewnie. Gdzie jest drewno? O, tu. I ten twój fajnie latający domek.
Mhm.
Wiesz, gdzie cave jest?
Nie wiem totalnie, gdzie cave jest.
Gdzie?
A, wiem gdzie! Tu.
Tutaj, no tu.
Troszeczkę tam w innym odcinku z moim kuzynem tam ogólnie byliśmy i kopaliśmy.
Wspaniale jak deep. Kuzyna.
No mój kuzyn, ten co był na live'ie. Z Blunsów.
I on tam był na serwerze.
No, dokładnie. A ja mam powiedzieć widzom, co się ma stać z moim kanałem?
Co? Nie wiem.
Powiedzieć widzom, co się może stać, co się ma stać z moim kanałem za 2 tygodnie.
A. Żeby, bo by się ten stream, co był i gdzie Maciek kiedy jego twarz pokazał, to Juto powiedział: on jest młody! Zbanowany teraz!
No i za 2 tygodnie usuną mi kanał, dlatego w tym odcinku dam wam link do mojego drugiego kanału, Mike Animations, i tam będę działał.
Chyba tyle. Co to było? Co to było?
Zesrałem się, bo...
Ja to...
Ja się zesrałem, bo ja sobie jem chlebek, się uleczyć. O Jezus Maria, ile tych szkieletów tam jest! Bo ja sobie jeden chlebek, nie? I kurde, mi wyskoczył, kurde, szkielet przed mordę. Się przestraszyłem.
To masz jedzonko, króliczku, lodu.
A ty wiesz, tam są 4 szkielety, które się na mnie zagrowały.
Ha.
Co ty cheatujesz, ty?
A.
Chodź to! O, łuk. Gimme that. Czekaj, czekaj, strzelę mu headshota w łeb. Trafiłem mu heada, nie, nie trafiłem mu heada, ale
Tu, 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 tu.
A masz!
O, trzy creepery.
Jezu. No widzowie, w tym odcinku będę często ginął.
Not on my watch.
Otwarte. Otwarte!
Dobra. Dzięki. Co tu mamy tu? No.
Życie. Ty ogórek! Ogórek zostaw. Dzięki.
I got you, bro.
Thank you, bro. You saved me. You saved me.
Rise and shine, Mr. Sun. Rise and shine.
Jaki rise and shine? Nie jestem twoim synem.
O. Nie, Rise and shine, bo tutaj sun idzie.
Powstań i zabłyśnij.
Sonek, nie wiem, jak to można powiedzieć.
Ty zombie, zostaw mnie.
A, ekipa! Ekipa ogórki, ekipa ogórki.
No, dokładnie, ekipa ogórki. Tu jest jeden członek ich ekipy i mnie atakuje.
Nie, jeszcze szkielet i mam 2 HP. O.
A ty serio, dla ciebie to było takie śmieszne, jak tak piskłem ze strachu?
Tak. Jak królik.
A jak to króliki piszczą, no tak, faktycznie. Quick, quick.
Masz jakiś iron?
No, mam tam jeden iron. W skrzyni jednej.
Ukradnę.
No, weź sobie. Zostawię je dla ciebie.
Okej. Jeszcze dwa, bo chcę bucket of water zrobić.
Bo
Tak. Proszę. Gitara.
gitara.
Moje Tarek.
No, smaż się! Nie.
Na grilla?
No, tylko że zombie. Pieczona wieprzowina, wow. Wow.
Ogórek. Grillowany.
Grillowany burak? Cytryna mniumniuśna.
Wow, znalazłem cave'a.
Ej, ziomek, wiesz co?
Co nie jest daleko. Iron!
Życie!
Dajcie mi iron. Piwo.
Jakie piwo?
Piwko.
Po co?
Nie wiem.
Jezus. <laughs> Co to za krzyk życia był?
Grr!
Jaki krzyk życia? Chłop wyżygał życie. Dosłownie. Wszystko dobrze.
Nigdy byłem. To jest znowu ten cave. Po prostu spadłem i do lawa spadłem.
Właśnie
Czekaj, czekaj, czekaj. Chodź do niej.
krzyknąłeś jak nie wiem. Przeżyję. To no widzowie, będzie link do Mike Animations w opisie, jak nie to po prostu sobie w tym momencie przerwujcie i Mike, napiszę wam. No, to jest Mike. No, Mike Animations. Nazwa kanału to jest Mike Animations.
Będziemy od nowa zbierać te suby.
Już jestem?
Mhm. Powiem tak, smutno mi jest z tego powodu, że mi kanał usuną.
No problem.
Ale no, będę się ratował innym kanałem Mike Animations. No ej, no. A jak nie, to po prostu za kilka lat zacznę nagrywać znowu.
Nie, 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 nie.
Co?
Wynocha woda. Proszę, gdy chciesz do cave'a iść.
Masz takie coś o nazwie drewno. Ten blok? Ten taki blok masz?
Cześć.
No, potrzebuję. Dzięki.
Dobra.
Kiedy kolejny wkurzający?
Jeden nie mnie szukasz.
Okej. A kiedy Try Not to Laugh?
Nigdy.
Okej.
Okej. Po prostu tak? Okej.
No bo nie mam pomysłu, co powiedzieć.
Okej.
Otwarte.
Haha, get prank.
Czy tam ding dong ditch.
Dong ditching.
Reklamy!
Nektarin. Tam jest szkielet.
Nektarynki. Nie wytrzymię zaraz.
Tam jest szkielet.
No. W końcu jest silence.
Nektarinki.
Nie.
Desko. A ja widzę, jak spodobałeś twój dom.
Jeszcze jest dziura w dachu.
Eksplodowałeś. O nie.
No wiem. Drzwi się tam nie zmieszczą. Ja ci dam drzwi mi łamać. No, odstawiaj te drzwi na miejsce.
Raczej nie.
Nie bo moje. Nie łamię się tu. Dzieli nas ściana przez tarczę. Dobry palący się frajery. Co jest? Gamon ci jakiś chciał heada strzelić.
Co?
Chcesz ze mną do cave'a iść?
No to później, dobra? Tylko tą dziurę jedną w dachu załatam.
Ok. Idę do
Mhm.
Jak w lesie po prostu idź sobie do ściąg i ukradnij wodę.
Mhm. Co?
Idź.
A ten, co kurde kilofem niszczy drewno.
Co ja chcę też mam w tym drewno. Mam ci pomóc?
Nie musisz.
Ale co?
Alleluja. Życie jest. No nie! Jak ja do domecka wejdę? O.
Okejcie za mną do cave'a iść.
Co oni mnie wysyłają? Ci mi spamią. Czekaj, bo sprawdzam powiadomienie. Jedno.
Ja lubię dzieciaki.
Co?
<laughs>
Yo, I guess. I guess, yo. That's illegal. You are pedophile.
Okej, czyż do cave'em iść do... Nie?
No, pójdę do Bondo Cave'a.
Jej!
Jej, życie w końcu ma sens.
Finally you have... Co ty tam robisz?
Dziurgę.
Czemu?
Bo tu będę miał wejście do cave'a.
Ale czemu?
Bo chcę. Okej, i tutaj i w innym odcinku trzeba tutaj to. No, chodź do tego cave'a.
Dobra, follow me, player.
Okej. Dziwnie to zabrzmiało.
Co?
Dziwnie to zabrzmiało.
Powiedziałem. Po prostu powiedziałem, okej, follow me, player.
Wiem, że tak powiedziałeś, ale troszeczkę to dziwnie zabrzmieć.
Czekaj, to ci wodę.
Zobacz, ja latam.
O.
I'm here.
Kom, kom.
Ja gram na Optifine. To ja mam S.
Czemu to powiedziałem?
Bo mam S, bo gram na Optifine. Ale są lagi.
Naprawdę?
No. U mnie są.
No idziesz.
Kurde i nie, wiesz?
Dobra. Uch.
Żelazo.
Bychu.
Żelazo.
A, my property.
Your property?
No.
A.